Hi, Anand. I'm good. Thank you. You?
Very good, very good. I was talking about what is a tan, well, that we're going to be talking what is a Tantra festival. Vamos a hablar un poquito acerca de lo que es un festival de Tantra. I'm going to try to go from English to Spanish. Y eh, Adam will be having the opportunity um, also to to co-create with me, translating into Polish.
Mm. Witam wszystkich. Anand będzie opowiadał o festiwalu Tantry. Ja będę tłumaczył to, co mówił. Cały live będzie po angielsku, hiszpańsku i po polsku.
Oh, okay. Well, the, what is a Tantra festival, or what is a, what is a gathering like this? ¿Qué es un festival de Tantra y para qué, para qué sirve?
Co to w ogóle jest festiwal Tantry i co to jest za spotkanie?
Okay, Tantra is a practice where you expand and liberate through different kinds of experiences, and you have self-knowledge and self-development.
Tantra jest to narzędzie, które pozwala na poznanie siebie, na uwolnienia i zawiera w sobie bardzo dużo różnych mądrości z różnych dziedzin.
Tantra es, significa expandir y liberar, y en un festival de Tantra lo que hacemos es generarte una experiencia de vida para tu propio conocimiento y para que tengas un desarrollo personal. Uh, a Tantra festival can last for three days to six days, or maybe two weeks or ten days. And uh, there's different teachers involved in this in this whole planning. And we just cut in the offerings that I was I was giving to <laughs> to Kałkowo this year.
Niestety straciliśmy połączenie. Mówiłem o e, warsztatach, które będę oferował dla Was na najbliższym festiwalu Tantry w Kawkowie.
Well, the, the third uh, offering that I'm going to be offering is Sacred Intimacy. Um, yes.
Trzecie, e, trzeci warsztat, który będę dla Wam oferował, będzie odnośnie e, świętej intymności.
Intimacy by itself. Eh, el tercer, eh, la tercera propuesta que estoy haciendo es acerca de la intimidad sagrada. Intim, intimate means to be intimate. It goes inside. Most of the time we think when we are thinking about intimacy is that we are getting closer to somebody and we are making a very, very close connection to somebody. But in reality, intimacy is not about that. Intimacy is about how that interconnection is going to be moving myself in order to go deeper in me and have a self-development of who am I.
Zwykle, kiedy mówi się o intymności, pojmuje się o tym, jak to jest z drugą osobą, ale intymność polega na tym, że kiedy ja potrafię wejść głęboko w głąb siebie i być przy sobie, i wtedy ta druga o, rezonuje to z drugą osobą, ja bardziej mam zdolność do tego, aby jeszcze bardziej wejść w głąb siebie.
Intimacy, most of the time we think that we need to make sex with somebody or to be emotional uh, connected to somebody. La, cuando hablamos de intimidad pensamos que la intimidad es un acto de conexión eh, muy cercana a alguien y tiene que haber una cuestión emocional o sexual. But sacred intimacy is about how a connection with somebody or connection to different people can bring the awareness of who am I in reality in the spiritual realm.
Zwykle, kiedy mówimy o intymności, uważamy, że trzeba albo być połączonym w sposób emocjonalnym, bądź też uprawiać seks z drugą osobą. Ale prawdziwa intymność polega na tym, jak druga osoba rezonuje na mnie i to pozwala mi jeszcze bardziej wejść w proces bycia i poznania samego siebie na swojej, na swojej duchowej ścieżce.
Judimo, eh, there's a question in Spanish. Judimo, él solamente me, o ella, solamente me está traduciendo él de todo lo que estoy diciendo. Entonces, él no está, claro que está aportando su voz, pero todo lo que yo estoy diciendo, él lo está traduciendo al polaco. Yo lo pongo en español, lo pongo en inglés y él lo traduce al polaco, solamente para que sepas. Just uh, somebody is asking in Spanish that uh, how can I understand that man that doesn't speak English or Spanish? <laughs>
E, e, było takie pytanie, jak mogę zrozumieć tego mężczyznę, który albo nie mówi po angielsku, albo nie mówi po hiszpańsku.
<laughs> Okay, okay, we are going to continue, and uh, what we're going to be doing is how sexual energy by itself is allowing me to go to sacred intimacy. That means I'm going to connect them to two layers of myself, my spiritual self and my essence. Lo que vamos a tratar de hacer es ir al sagrado íntimo, que es dos tipos de conexiones, mi parte espiritual y mi parte de la esencia, mi alma.
E, I ta e, intymność, która powoduje, że budzi się energia i ta energia, e, będziemy obserwować, jak to pozwala nam odkryć dwie strony siebie, czyli moją część spirytualną, ale również dotknąć mojej esencji.
Okay.
And uh, one of the last things that I'm going to be uh, uh, offering is something very, very, very simple, but very powerful. That is how cre- create sacred awareness.
I ostatnią rzecz, którą będę Wam oferował na tym festiwalu, jest to warsztat, który jest w sumie prosty, ale bardzo ciekawy. Jak... Can you repeat the end?
Slow sacred awareness.
Odnośnie świętej uważności.
Yeah, well, the slow sacred awareness is to be in awareness is how myself, through my senses, I can connect to my perspective of my own consciousness, consciousness and how myself is creating the link of everything that is around me and everybody that is around me.
I święta uważność mówi o tym, jak to, co się dzieje wokół mnie i poprzez moje zmysły potrafię dojść do swojej świadomości, która pozwala mi zobaczyć, jak ja się mam i jak się łączę ze wszystkimi rzeczami, które są dookoła mnie i przynieść to do świadomości.
Basically, what I'm going to be trying to give to you is different kinds of tools in order that you can go from living a normal life and then interconnected with the everything.
I będę chciał wam przekazać wiedzę, jak ze swojego zwykłego życia przejść do te-, takiego stanu uważności i zobaczyć, jakie mam połączenia w swoim życiu.
And with that interconnection, how you can bring joy to your life.
I wtedy możesz zobaczyć, jak przynieść więcej radości do swojego życia.
Y la última aportación que voy a tener al festival es acerca de cómo ir, eh, cómo generar atención plena en todo lo que hacemos y cómo desde esa atención plena nosotros podemos generar un estado de gozo y placer único y que lo puedes llevar a distintas partes de tu vida. The most beautiful thing of this workshop is that just to be happy who you are and how you can interconnect your life.
Najlepszą częścią tego warsztatu jest to, że zobaczysz, jak po prostu być szczęśliwy i jak to połączyć ze swoim życiem.
Then also I'm going to bring some rituals that they are going to be surprises.
E, I tak samo jeszcze będę odprawiał różne rytuały, ale to już będą niespodzianki.
But it involves uh, fire, it involves also pranayams, and I'm going to be running around like crazy in that festival for you.
I to zawiera w sobie e, ogień, pranayamy, czyli pracę z oddechem i będę dla was tam biegać jak szalony.
Then remember, uh, this festival is going to be in Poland, in Tu i Teraz, near to Nowe Kawkowo, in the, near to, which is the city that is the, the biggest one over there?
Olsztyn.
Olsztyn.
Yes, Olsztyn is the biggest.
<laughs>
Yes. E, I przypominam wam, że ten festiwal będzie w, e, w ośrodku Tu i Teraz, który jest blisko miejscowości Nowe Kawkowo. Takie większe miasto w pobliżu to jest Olsztyn.
All the information is going to be in the tuteras dot E U or in, in true tantra dot E U.
Wszystkie informacje znajdziecie na stronie tuiteraz kropka e u albo na betantric kropka e u.
No, True Tantra.
True Tantra, on the True Tantra. You can visit Be Tantric as well.
Toda
<laughs>
True Tantra y true tantra punto e u y tuteras punto e u tienen toda la información. Así que si te animas a venir a Polonia, hay vuelos muy regulares que son muy baratos desde Varsovia, desde cualquier parte del mundo, vía, voy a hacer publicidad, vía Ryanair, eh, puedes llegar de manera muy fácil y de manera muy económica. I'm going to say that uh, you can uh, go to Warsaw very cheap and very fast by the one airline that is very cheap, that is Ryanair. It's a commercial, you know.
Mm. E, Możesz bardzo łatwo dotrzeć do Warszawy e, za pomocą linii lotniczych Ryanair, które są tanie. Także podróż e, nie jest dużym kosztem.
And if you have any kind of question, be freely to send me a private message.
Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, e, pamiętaj, że zawsze możesz wysłać mi prywatną wiadomość.
But also you can uh, connect directly with Tu i Teraz for the logistical terms of how, where I want to sleep and uh, all the things that are around the venue.
Jeżeli chcecie e, dograć jakieś sprawy logistyczne albo odnośnie ośrodka, możecie się skontaktować z ośrodkiem Tu i Teraz. Jeżeli chcecie wybrać miejsce, gdzie chcecie spać, jaki chcecie pokój.
And if you wanted to explore the Polish culture, it's amazing. They are beautiful, open heart people. They are very, you know, very wise and with a lot of things to give to you.
Jeżeli chcecie troszeczkę zasmakować polskiej kultury e, i Polaków, którzy są mm, z otwartym sercem, są bardzo kochający, e, to jest dobra okazja do tego.
And you can see this Adam, how he is. <laughs>
<laughs> Możecie zobaczyć na mnie, jaki, jaki, ja, jaki ja jestem.
Okay, thank you very much, Adam. Gracias, Adam.
Thank you, Anand.
You have any kind of question before we go say goodbye?
Mm.
No, I think no.
For you as, as a participant in the festival of uh, uh, Poland, how was for you to participate on that?
E, Anand zapytał się, jak to było dla mnie e, m, być uczestnikiem festiwalu Tantry, bo byłem w zeszłym roku. So I, I was there last year for the first time, and for me it was amazing journey because I saw it that mm, my picture of the Tantra get bigger. That Tantra is not only about the body work and the energy, but there is a lot of more things. And the best part as well of this was that I met a lot of people there, which helped me to change my perspective on the different things. They mirror a lot of shadows, but as well they showed me the options which I have to work with that.
Perfect.
E, Mówiłem o tym, że byłem uczestnikiem w zeszłym roku festiwalu Tantry w Kawkowie.
Thank you very much.
Mm, Dla mnie najbardziej niesamowite było to w tym, że pozwoliło mi to e, poszerzyć horyzont, czym dla mnie w ogóle tantra jest sama w sobie, ale również jednocześnie poznałem bardzo dużo ludzi, którzy jednocześnie odbijając jako lustro cień, e, dali mi też i pozwolili na zmianę perspektywy, co mogę z tym zrobić i jak z tym pracować.
We're going to have people from classical Tantra, for Neo-Tantra, but also constellation system. We are going to have people that have been lots of years with Osho. And we have Shastro, that is one of the last students of Osho, that is very active and is going to bring a lot of wisdom to the, to the festival.
E, Będą tam osoby, które e, są od neotantry, czyli takiej klasycznej tantry. Również będzie e, osoba, która zajmuje się ustawieniami, które są związane z tantrą. I też będzie osoba, która bardzo długo e, żyła i pracowała z Osho. Żyła z, przy Osho.
Eh, para comentarlo en español, el Festival de Tantra que se organizó en Polonia contempla cuestiones del Tantra tradicional, Neotantra, pero también vamos a tener gentes como Shastro, que han tenido la oportunidad de ser estudiantes directos de Osho y que han estado con él por muchos años y que la persona Shastro tiene un conocimiento vasto y solamente con su presencia trae una energía completamente distinta. Hola a todos. Thank you very much. I'm seeing some, somebody saying in Spanish. Hola, uh, the, this amazing teacher of astrology down here with us right now. Hola a todos. Thank you very much for being with us. Gracias por estar con nosotros.
E, Bardzo dziękuję za to, że byliście tutaj z nami.
And I hope to see you in Poland or any other Tantra festival that I'm going to be participating in.
I mam nadzieję, że Was zobaczę w Polsce na festiwalu, ale również na innych festiwalach, w które będę uczestniczył.
It's going to be an amazing summer.
I to będzie niesamowite lato.
Okay. Have a wonderful day. Que tengan un día excelente. Thank you very much.
Życzę Wam wspaniałego dnia. Thank you, Anand.
Thank you. Gracias. And uh, we say goodbye to you.
Yes, thank you, Anand. Goodbye.
Goodbye.